Szczęść Boże! dwudziesty dziewiąty dzień naszych rekolekcji przygotowujących nas do aktu zawierzenia się Panu Jezusowi przez ręce Maryi zatytułowany jest Miłość Chrystusa w Przenajświętszym Sakramencie Ołtarza. Cały ten dzień jest przeznaczony dla nas, abyśmy nasze oczy, nasze serca skierowali ku Najświętszemu Sakramentowi, ku Eucharystii, którą Kościół nam daje, którą Pa-, w której Pan Bóg przez posługę Kościoła nam daje. W pierwszym tekście z Miłości Mądrości Przedwiecznej czytać będziemy, czym jest tak naprawdę Eucharystia dla nas, że jest ona ukryciem się samego Pana Jezusa dla nas z wielkiej miłości. Z jednej strony Pan Bóg, Pan Jezus chciał bardzo mocno umrzeć dla naszego odkupienia, ale z drugiej strony chciał także i według świętego Ludwika zlitować się nad nami i być obecnym wśród nas. Dlatego też to pozostawienie w Eucharystii jest dla nas wielkim darem Jego miłości, Jego miłości, aby nas odkupić, ale także Jego miłości, aby być cały czas z nami. Dalej mamy z traktatu o Przenajświętszy, o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny wiele wskazówek świętego Ludwika, jeśli chodzi o przyjmowanie Komunii Świętej. Podzielił to na takie trzy etapy, czyli na czas przed przyjęciem Komunii Świętej, na moment, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą oraz na czas po Komunii Świętej. Jeśli chodzi o przed Komunią Świętą, zwraca naszą uwagę święty Ludwik, że serca nasze są niegodne, tak jak zwykle on mówi, na przyjęcie tego wielkiego Pana Boga ze względu na naszą grzeszność też i na naszą słabość. Dlatego zachęca nas do tego, abyśmy do tego serca naszego zaprosili Matkę Najświętszą, aby to ona przyjęła ten wielki dar, który już Pan Bóg jej ofiarował poprzez sam fakt wcielenia, aby także i w naszym sercu mogła przyjąć tego Jezusa Chrystusa, to jest tego Syna Bożego, którego już jej Ojciec ofiarował. Podczas Komunii Świętej zachęca nas do tego, abyśmy trzykrotnie wypowiedzieli Domine non sum dignus, czyli Panie, nie jestem godzien. Pierwszy raz, abyśmy wypowiedzieli to Panie, nie jestem godzien wobec samego Ojca Przedwiecznego, przepraszając za wszelkie złe myśli i niewierności nasze wobec tego Ojca. Po drugi raz mamy mówić to: Panie, nie jestem godzien, wobec Syna Bożego, dla tych wszystkich próżnych słów, które wypowiedzieliśmy i niewierności w służbie Jemu samemu. No i trzeci raz, Panie, nie jestem godzien wobec Ducha Świętego, dlatego że nie jesteśmy godni przyjąć arcydzieła Jego miłości poprzez naszą oziębłość i poprzez nieprawość naszych czynów. I następuje trzeci okres, czyli czas po Komunii Świętej, w której zachęca nas święty Ludwik, abyśmy przyjęli tego Pana Jezusa w głębokim sumieniu do serca Maryi, który jest, która jest w naszym sercu. Oddać Go Matce, aby ona doskonale Go przyjęła, aby Go uczciła w pokorze, aby Go ukochała, uściskała i oddała Mu w duchu i w prawdzie wiele usług, jak mówi święty Ludwik. Zachęca nas, żebyśmy po tym okresie Komunii Świętej trwali w takim skupieniu wobec Jezusa, w obecności Jezusa, który żyje teraz w sercu Maryi. Jest to czas, gdzie mamy prosić Pana Jezusa o to, aby Jego Królestwo zstąpiło na ziemię, aby objawiła się Jego mądrość w świecie, o miłość, o przebaczenie, o pokój i o inne łaski, które także i świat, i my sami potrzebujemy. Wszystko w Maryi i przez Maryję. I tutaj też daje nam taką wskazówkę święty Ludwik, że jeszcze wiele różnych myśli i natchnień może nam dać ten Duch Święty w tym czasie trwania przed Jezusem w sercu Maryi. Mamy być tutaj uważni na te natchnienia i poddać się tym natchnieniom. Tekst Pisma Świętego to są teksty z Nowego Testamentu opowiadające o ustanowieniu Eucharystii. I trzeci tekst o naśladowaniu Jezusa Chrystusa. Tym razem słyszymy głos ucznia, który wypowiada swoje słowa do Pana Jezusa, słowa tęsknoty. Ten uczeń woła wręcz: kiedy będę mógł się z Tobą zjednoczyć, całe moje serce tęskni za Tobą. To jest tak jakby parafraza tych słów świętego Augusta, który mówi, że niespokojne jest serce człowieka, póki nie spocznie w Bogu. Dlatego chce, i to jest tęsknota człowieka za tym zjednoczeniem się z Panem Jezusem. Pozwólcie, że na koniec <clears throat> przeczytam fragment z dzienniczka świętej Faustyny Kowalskiej, która opisuje też swoje zjednoczenie w Eucharystii, w Komunii Świętej. Cóż ja jestem, a cóż Ty, o Panie, Królu chwały, chwały nieśmiertelnej? O serce moje, czy Ty zdajesz sobie z tego sprawę, kto dziś przychodzi do Ciebie? Tak, wiem o tym, ale dziwnie pojąć tego nie mogę. Ale gdyby to tylko król, ale to król królów, Pan panujących. Przed nim drży wszelka potęga i władza. On dziś przychodzi do mojego serca. Jednak słyszę, że się zbliża. Wychodzę na jego spotkanie i zapraszam. Kiedy wszedł do mieszkania serca mego, dusza moja przejęła się tak wielkim uszanowaniem, że z przerażeniem zemdlała, upadając do jego stóp. Jezus podaje jej swą dłoń i pozwala łaskawie zasiąść obok siebie. Uspokaja ją. Widzisz, opuściłem tron nieba, aby się z Tobą połączyć. To, co widzisz, jest rąbek dopiero, a już dusza Twoja omdlewa z miłości. Lecz jak się serce Twoje zdumieje, gdy mnie ujrzysz w całej chwale? Lecz chcę Ci powiedzieć, że to życie wiekuiste musi się już tu na ziemi zapoczątkować przez Komunię Świętą. Każda Komunia Święta czyni Cię zdolniejszą do obcowania przez całą wieczność z Bogiem. Życzę dobrego przeżycia tego kolejnego dnia naszych rekolekcji. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.